Dobre popołudnie za nami e, podczas rajdu Chorwacji. Ścigamy się z e, najszybszymi kierowcami na świecie. Wychodzi nam to bardzo dobrze, zwłaszcza na drugiej właśnie pętli, ponieważ e, wygraliśmy właśnie e, e, sporo odcinków i e, niestety nie załapaliśmy się na odcinek, e, który, na który byliśmy przygotowani, e, czyli mm, e, na odcinek Platak, który wznosił się na ponad tysiąc metrów nad poziomem morza. Tam była duża mgła i opady deszczu, a właśnie pod tym kątem byliśmy przygotowani, jeśli chodzi o opony. E, Myślę, że jako jedni z nielicznych e, wśród konkurencji, a on został właśnie odwołany i niestety mm, e, tutaj e, wielkie niezadowolenie, bo późna decyzja organizatorów e, o odwołaniu tego odcinka specjalnego, bo już było wiadomo wcześniej po pierwszym przejeździe, że jest trochę zwariowany. E, Ta jazda może być e, ryzykowna bardziej niż zwykle e, właśnie w tych warunkach, ale cieszę się, że e, wygrywamy drugą e, pętlę, e, bo jednak e, duża radość e, wtedy, kiedy czuję się w samochodzie jak ryba w wodzie. Mm, Myślę, że jutrzejszy dzień to będzie nowe rozdanie, e, trochę bardziej przejrzysta pogoda, e, więc wybór opon będzie mm, bardziej jednoznaczny, ale postaram się jednak wykorzystać e, każdy e, centymetr drogi e, i cieszyć się jazdą. E, Taki jest plan.